Witajcie kochani, witam Was serdecznie na kolejnej recenzji i dzisiaj także unboxingu. Dzisiaj mamy takie bajkowe karty dotyczące Avalonu, Avalon Magic. Autorką jest Rose Inserra i ilustratorką Nadia Turner, jak dobrze czytam. Dobra, otwórzmy sobie z folii. Otwórzmy sobie z folii. Są osoby, które uwielbiają właśnie temat Avalonu, króla Artura, prawda, i wszystkiego, co z tym związane, tej całej magii. No, ja należę do tych osób, kochani. Oczywiście Merlina oglądałam chyba z dwa razy, mam też książki. Och, i tutaj ten Avalon nam się pokazuje w takich właśnie maleńkich kartach. To są takie maleńkie, podłużne, zaraz Wam pokażę. Natomiast pudełeczko też jest śliczne, bo zobaczcie, mam nadzieję, że tu widać to złoto, bardzo ładnie to wygląda. No i też jest takie śliskie, widać, że tu jest tak jakby powleczone tym faktycznie złotem. Tutaj dalej już jest pudełeczko matowe i to jest z tych takich na magnesik, bardzo fajne. O, jak zobaczcie, jak to ślicznie to wygląda. Mam nadzieję, że to widzicie tu. Jak Wam troszkę pokręcę. Avalon Magic. Tutaj już jest to po prostu farbą zrobione. Tu też jest farba. Tu też jest farba, czyli to złoto jest tutaj i u góry. Bardzo ładnie. Dobrze, pokażę Wam tutaj, kto ma ochotę, niech sobie zatrzyma i przeczyta. Co tu pisze? Mamy tutaj wydawnictwo Rockpool. Zobaczmy do środka. Tutaj też mamy coś napisane, więc też Wam zrobię takie zbliżenie. Przeczytajcie sobie, zatrzymajcie, przeczytajcie, kto ma ochotę. A tu już mamy same karty. Też się wyczekały troszkę, słuchajcie, na ten unboxing. Tu jeszcze mamy coś tam jeszcze w środku. Rockpool Book, no czyli na temat wydawcy, że publikacja 2022 rok, takie tutaj rzeczy mamy. No i też ta wyściółeczka jest złota, słuchajcie. Pięknie. Ok, odłóżmy. Może najpierw zmierzę, żeby pamiętać jeszcze, póki pamiętam. 5 cm szerokości na 10. 5 na 10. Zobaczcie, jak się tak mówi, czasem coś jest 5 na 10. Mam nadzieję, że to nie względem tych kart, bo bardzo, bardzo ludzie sobie chwalili. Nie są aż jakieś takie super kartonowe, grube, co jest chyba fajne, bo te takie za grube, jeżeli są małe karty, to się źle z nich korzysta. Myślę, że te są naprawdę fajne.
Dobrze, będę je może Wam tak pokazywać, jak niektóre te małe, żebyście mogli zobaczyć, to tu z jednej strony, a później będę Wam pokazywać i będę odkładać z drugiej strony, żebyście mogli dłużej zobaczyć. Dobra, tak, tutaj mamy sowę i kamień i te wszystkie, słuchajcie, spirale tutaj, och, już czuję magię. I tu stag, zobaczcie, czyli taki jeleń ogromny tam stoi i się przygląda. Fantastycznie. Tu oczywiście mamy jakiś tekst i zobaczcie, jaka śliczna ramka, symbole piękne tutaj celtycko-druidzkie, cudnie, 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 pięknie, uwielbiam. Uwielbiam. Ten kolor w ogóle jak widzę, to ja mam, powiem Wam, już ciarki. Uwielbiam tą zieleń z jakiegoś powodu w połączeniu ze złotem właśnie. Przecudnie to wygląda. Tu zobaczcie, jedzie jakiś rycerz na koniu. Tak. Jak ktoś potrzebuje, to zatrzymujcie sobie i czytajcie, co tutaj jest na tych kartach. Ja będę właśnie w ten sposób je Wam pokazywać. Tak jest. No słodziaszne takie. Oczywiście tu trzeba z nimi popracować, prawda, poczuć ich energię. Wiadomo, że to jest tutaj unboxing. Ja ich jeszcze nie znam, także, ale czuję energię. Bardzo mi się podoba ta energia, którą tutaj czuję. Na pewno jest to fajna pozycja do tego, by właśnie tak samodzielnie popracować nad przebudzeniem wewnętrznej magii tego rodzaju właśnie, prawda, związanej z tymi kwestiami. Ci, co wiedzą, to wiedzą, prawda, także nie będę tutaj wchodzić w szczegóły. Tak. Tak jest. No ciekawe są, na pewno dla osób, które zainteresowane są właśnie Avalonem, całą tą historią, całą tą magią związaną z tym tematem, tą kwestią celtycko-druidzką, może tak powiem, i tą magią też, magią tą taką pierwotną, prawda, prastarą. To tutaj na pewno odnajdziesz wtedy pewne kwestie, które rozpoznasz, pewne także bogini, które tutaj są. Tak.
Och, tak patrzę i po prostu rozpoznaję jakby z tego Merlina, prawda? No tutaj na pewno Merlin, znaczy na pewno, no tak czuję, że tu chodzi o Merlina. Przepiękny stag. Tak. Pewnie tu jest ta Ginewr. Tam oczywiście był król Artur, ale słuchajcie, tak się zapatrzyłam, że nawet nie powiedziałam wam tego. Te symbole też, które się tu pojawiają, bardzo mi się podobają. Są bardzo proste, jak widzicie, nie ma tu nic jakiegoś tam wielce wyszukanego w tym temacie, a jednocześnie prezentują to, co ma być zaprezentowane i te osoby, które znają temat, odnajdują się tutaj, prawda, w tych kwestiach. Tak. Tak jest. Och, ten piękny tekst. Ktoś z Was rozumie. Do not look for validation in others. Be unique you and follow your own path. Przetłumaczę dla tych, którzy nie znają angielskiego, czyli nie poszukuj jakby takiego potwierdzenia siebie w innych, bądź unikalną wersją siebie i po prostu podążaj swoją ścieżką. No, pięknie. Absolutnie piękny tekst, piękna podpowiedź. Tak. Takie prościutkie, a jednak powiem Wam, przekaz jest silny. Ja czuję tą magię tutaj, czuję tą energię i maluszki, ale słuchajcie, dają radę tutaj energetycznie, naprawdę bardzo są przyjemne i na pewno fajnie byłoby rozłożyć sobie je wszystkie i zobaczyć ten obraz jakby cały. Na pewno to zrobię dla siebie, też będzie to na pewno przyjemne zobaczyć całość i w pełni poczuć jakby energię ich wtedy, kiedy są wszystkie rozłożone. No i zobaczyć, jaki się obraz stworzy, prawda? Za każdym razem inny. Tak jest. Dobra. Tyle, kochani. Fajne. Ja już je lubię. Bardzo przyjemne. Oceńmy sobie. Zmierzyliśmy już. Laminacja jest. Są, zobaczcie, takie, mam nadzieję, że widzicie, Troszkę są śliskie. Tak, no na pewno z czasem się będą zużywać. One mają taką specyficzną, tak jakby nie były całkiem gładziutkie. Nie wiem, czy ja mam takie wrażenie tylko, ale nie, słychać, że tu jest jakaś strukturka na nich. A z tyłu są gładziutkie. Aha, czyli tutaj jest taka jakby, ale delikatna. Dobra, ale jest to fajne, słuchajcie, podoba mi się. Co chciałam powiedzieć? Oceńmy sobie, tak, czyli jakość a trwałość 10 to po prostu ta, słuchajcie, grubość to nie ma jak zedrzeć, bo tych kart się aż tak nie używa jak kart tarota, prawda, żeby je tak aż zmaltretować, więc na pewno 10 na 10. Jeżeli chodzi o prace plastyczne, ten tył mi się bardzo podoba, ta rameczka jest przepiękna, przeurocza, ale biorąc pod uwagę pracę takich artystów, którzy naprawdę wkładają mnóstwo pracy w swoje te obrazy, no to troszkę jak takie z książki, prawda, taki rodzaj, no jest tu dużo pracy, ja absolutnie nie umniejszam, jest tu mnóstwo pracy włożone, miłości, widać to, aczkolwiek to są takie obrazy jak do książek, prawda, takich bajkowych też dla dzieci, młodzieży, może też dorosłych oczywiście, że tak, ale no 8 daję, bo znam karty, które po prostu są 10, a nawet 11 i musi tu być w rozróżnieniu to jednak, aczkolwiek jest to są to fantastyczne karty i absolutnie tutaj tak, jak najbardziej polecam, kochani, jak najbardziej polecam. Tak, dobra, schowamy z powrotem. Także jeżeli ktoś ma ochotę z Was na tego rodzaju energię, przekonać się, spróbować. Język angielski tu jest na takim poziomie, że poradzisz sobie. Nie ma żadnej książeczki, jak widzicie. Wszystko jest na kartach zapisane, co też jest super wygodne w moim postrzeganiu. Temat ciekawy, Avalon, magiczne tematy z tym związane. Smoki, prawda, czarownice, wiedźmy i tak dalej. Super. Oczywiście Merlin w tym wszystkim, tu jak widzieliście król Artur, Ginewry, jak dobrze pamiętam imię. Chyba nie pamiętam dobrze, to się chyba jakoś inaczej mówiło. Ale tak, żona Artura, króla Artura, prawda? Fajny temat. Ja lubię, jeżeli wy też, no to może ktoś z Was będzie zainteresowany. Tak, mam więcej tych malutkich kart właśnie w tym pudełeczku na magnesik.
Jeżeli byście chcieli zobaczyć kolejne, to piszcie proszę. W różnej tematyce mam kilka właśnie tych talii. Jeżeli macie ochotę, piszcie. Jeżeli znajdę je w tych sklepach, z którymi współpracuję, to jak zawsze wrzucę Wam linki w komentarzu, w opisie, szukajcie. A dzisiaj, kochani, mówię Wam już do widzenia i do usłyszenia oczywiście w kolejnych nagraniach. I jak zawsze, kochani, cudownie, że jesteście. Uwielbiam. Pa, pa.